Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my
Hejka!
Hejka, dzisiaj mamy dla Was rywalizację zdrapkową Lucky 7 i Happy 7. Każda z nich jest po 2 zł, mamy po 15 sztuk. I zobaczymy, jak sobie dzisiaj dadzą radę.
Zaczniemy sobie od Lucky 7 i szukamy takich liczb. 14 i 28 albo siódemeczki. Mamy 30, 13, o i mamy siódemeczkę, 25, 11, 18, 15 i 22. A bonusik szukamy podkowy, mamy słońce, czyli mamy tylko tutaj wygraną i mamy 2 złote.
Happy 7. Tak. Teraz mamy pierwszą zdrapeczkę Happy 7. Nasze liczby to jest 13, przepraszam, 16 i 14. W bonusie mamy księżyc. 15, 13, 28, 11, 30, 24, 13 i 12. Czyli tu mamy pusto.
I kolejna Lucky. Zaczniemy sobie może tym razem od bonusika. I znowu mamy słoneczko. I szukamy takich liczb. 13 i 14. A mamy 19, 22, 12. O, i znowu siódemeczka. 30, 29, 21 i 15. A pod siódemeczką mamy znowu 2 złote.
Mamy 19 i 21. 14, 26, 15, 23, 18, 16, 25 i 29. I jeszcze sprawdźmy tutaj. Mamy kwiatka.
Czy kolejne Lucky 7 okaże się Lucky? Bonusik. Mamy kwiatka.
A szukamy takich liczb jak 15 i 19. A mamy 18, 16, 22, 21, 28, 11, 24 i 23. No tym razem niestety się nie udało.
Tutaj mamy bonusik, sobie pierwszy zdrapmy. Kwiat. 15, 11, 18, 12, 14, 30, 24, 19, 29, 22. Jak na razie wygrywa Lucky 7.
I następna. W bonusiku mamy słońce i mamy takie liczby 15 i 14. Wszystko teraz takie koło siebie. No to szukamy 28, 23, 13, 29, 24, 21, 19 i 16.
Kolejne happy. 18 i 25, a w bonusie kwiat. 28, 16, 29 i 25. Mamy tutaj wygraną. 11, 21, 22, 13. I tutaj mamy 2 złote.
Tutaj mamy 22 i 16. O, i mamy siódemeczkę. Na dzień dobry. 21. O, i mamy 22, patrzcie. 30, 24, 18, 19 i 23. A w bonusiku słoneczko. No i sprawdzamy. Pod siódemką mamy 5 zł i pod 22 mamy kolejne 5, czyli dyszka. Fajnie.
Happy 7, bonus, kolejny kwiat, ale dzisiaj ich nie potrzebujemy. 30 i 25, 23, 24, 27, 9, przepraszam, 22, 11, 15, 28 i 13, czyli pustaczek.
A teraz mamy 30 i 28, 14, 19, 24, 29, 12, 16, 22 i 21, a w bonusiku księżyc.
W bonusie kwiatek 25, 12, 11, 15, 21, 29, 22, 28, 13 i 24.
Tym razem w bonusiku mamy kwiat. Nasze liczby to 26 i 21, a mamy 25, 29, 19, 18, 22, 30, 16 i 13.
Tutaj mamy kolejną zdrapeczkę, 23 numerek i 30. Tutaj mamy księżyc, szukamy podkowy. 18, 14, 28, 11, 16, 21, 12 i 13, czyli nic nie mamy.
19 i 18, a mamy 21, 16, 25, 22, 11, 24, 28 i 23, a bonusik księżyc.
Kolejna 19 i 15 i księżyc 23, 13, 12, 25, 14, 16, 11 i 29.
I kolejne Lucky 7. Bonusik. Kwiat. A z liczb 15 i 29. A mamy 16, 21, 18, 24, 13, 23, 26 i 12.
W bonusie mamy księżyc i 28, 19, mamy 25, 24, 30, 15, 21, 11, 14 i 12. Również mamy pusto. Coś te happy nie jest happy.
Bonusik, kwiat, 13 i 30, 24, 11, 22, 23. O, mamy 13, a już chciałam powiedzieć, że coś Lucky zastrajkowało. 26, 12 i 15, a pod trzynastką 2 złote.
Kolejna szansa. 12, 15 i kwiatek. Mamy 13, 18, 21, 22, 25, 30, 19 i 23.
Zacznijmy teraz od liczb. 11 i 29, a mamy 28, 18, 23, 25, 24, 14, 12 i 19. No i znowu księżyc.
Mamy 21, mogłoby w końcu być jakieś wygrane. 15, 11, 12, 24, 26, 14, 25, 19, niestety. Kolejna przegrana.
Mogłaby być ta podkowa. Jeszcze jej chyba nigdy nie miałam. No niestety słońce. A tutaj 16 i 11. A mamy 13, 14, 24, 15, 26, 25, 21 i 12.
21 znowu i 30. Może tym razem 21 nam się trafi. 19, 16, 11, 13. Mamy 30, 14, 15 i 24, czyli mamy 2 złote. Po dłuższej przerwie, ale jest.
Mamy 21. O, chyba te 21 nas zaczęły lubić. Żeby tylko chciały być szczęśliwe. 22, 30, 13, 18, 28, a my mamy 29, 26, 12, 16. I czy będzie podkowa? Księżyc.
16 i 22, a tu mamy słoneczko. 23, 28, 18, 14, 25, 15, 30 i 12, czyli znowu mamy przegraną.
Już się zbliżamy powoli do końca. Lucky o wiele lepsze się okazuje póki co. Ciekawe, czy Happy nas jeszcze zaskoczy na koniec. Mamy 26 i 22. 12, 14, 25, 24, 19, 23, 16, 18. I słoneczko. Jak tam u Was pogoda? Piszcie w komentarzach, u nas ładnie świeci. Zdrapki chyba to wyczuwają.
Mamy kolejny 7, 28, 12, księżyc, 26, 14, 11, 21, 25, 13, 23 i 30.
I ostatnie Lucky 7 na dziś. Zaczniemy od bonusika. No i znowu słoneczko. 14 i 11 szukamy. A mamy 16, 22, 12, 23, 15, 26, 30 i 13.
I ostatnie Happy 7. 18, 26 i kwiatek. 13, 15, 21, 25, 29, 22, 16 i 12. Czyli niestety zdecydowanie wygrywa zdrapka Lucky 7. Zaraz podliczymy i wrócimy do Was z wynikiem. Podsumowując, na 15 zdrapek Happy 7 wygrały tylko dwie i mam tutaj 4 złote.
Lucky zdecydowanie dzisiaj zwycięża. Na 15 zdrapek wygrały 4 zdrapki, a mamy wygrane 16 zł. Czyli wkładu mieliśmy dzisiaj 60 zł, wygrane jest 20. Zawsze może być lepiej. Dziękujemy za oglądanie filmiku. Pa!
Do zobaczenia, pa!